Podsumowania wydarzeń sportowych. Wyniki, tabele, wywiady. Obornickie wiadomości sportowe. Oglądajcie w kameralnej TV.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem.
3, 2, 1, start!
Ponad 1000 osób uczciło niepodległość 11 listopada w Obornikach podczas 12 już biegu niepodległości. Najwcześniej na trasie pojawiły się dzieci i młodzież, którzy licznie zgromadzili się na rynku na starcie. O 11:11 wystartował bieg główny na dystansie 10 km i bieg towarzyszący na dystansie 5 km. Dodatkowo odbył się także bieg integracyjny dla osób niepełnosprawnych. Najszybciej na mecie w biegu na 10 km zameldował się oborniczanin Sebastian Nowicki, który ukończył bieg z czasem 30 minut 56 sekund. Drugi był Jakub Szymankiewicz z Wronek, a trzeci Jakub Gorzelańczyk z Golęczewa. W biegu na 5 km najszybszy okazał się Tomasz Maluśki ze Śmieszkowa z czasem 16 minut 45 sekund. Drugi był Marcin Zieliński z Chodzieży, a trzeci Maciej Kowalczyk z Budzyna. Każdy z uczestników biegu otrzymał w pakiecie startowym pamiątkową koszulkę i medal. Na mecie na każdego czekał rogal marciński przygotowany przez cukiernię Maćkowiak. Impreza przygotowana wspólnie przez Obornickie Centrum Sportu i Urząd Miejski w Obornikach poprowadzona sprawnie została przez Krzysztofa Srokę i Waldemara Cyranka. Branżowa strona biegowa www.maratonypolskie.pl przygotowała w ostatnim czasie dość ciekawą analizę dotyczącą biegów organizowanych w latach 2019 i 2021 z okazji 11 listopada. W zestawieniu 53 miast w Polsce, które zorganizowały biegi niepodległości w roku 2019 i niekoniecznie już w 2021, Oborniki znalazły się na wysokiej 10. pozycji.
Daje nam to świetny wynik. Co więcej, jesteśmy jednym z niewielu samorządów, które zorganizowały także bieg w roku 2020. Co prawda wirtualny, ale kolejny i tym samym nie przerwaliśmy serii naszych biegów ulicznych. W roku 2019 w Obornikach bieg ukończyło 1040 uczestników, a w tym roku 857. Oznacza to spadek o niecałe 18%. W skali kraju wszystkie miasta łącznie zanotowały spadek aż o 80%.
Z czego się bardzo cieszę, to już jest 12. edycja.
Cieszymy się, że mogliśmy wrócić do naszej tradycji.
Oczywiście organizacja w Obornikach na medal.
No jest sporo osób, no i jak zwykle w takim biegu, no elita, biegła elita.
Wszystkie początkowe założenia spełniłem. Pierwsza piątka była w 15:12. W fajny, aktywny sposób uczci kolejne święto niepodległości. Myślę, że jak najbardziej co roku spotykamy się już chyba 12 raz. Fantastyczna sprawa.
Rogale pyszne, najlepsze na świecie i było super.
Przede wszystkim chciałbym podziękować wszystkim służbom, które pomogły zorganizować tą imprezę, wolontariuszom, pracownikom Obornickiego Centrum Sportu i prowadzącym.
Do następnego razu! Do następnego razu!
Cenne i drugie w tym sezonie zwycięstwo odnieśli piłkarze ręczni SKF KPR Sparta Oborniki. Sparta od początku dobrze weszła w to spotkanie, obejmując prowadzenie. Podopieczni Jacka Okpisza na przerwę schodzili prowadząc 15-2. Druga połowa była jeszcze lepsza w wykonaniu młodych zawodników, którzy ostatecznie pokonali swoich rywali 35-26. Najskuteczniejszym strzelcem w Sparcie był Kacper Machalica, który zdobył 8 bramek. 6 bramek zdobył Maciej Konieczny, a 5 bramek dołożył Jan Okpisz. Sparta po 7 kolejkach spotkań zajmuje 9. miejsce w tabeli, mając na swoim koncie 5 porażek i 2 zwycięstwa.
Dla naszego zespołu bardzo ważne spotkanie, w zasadzie taki mecz o 6 punktów. Uzyskali przewagę praktycznie na całym placu. Wygrana 9 bramkami, jak najbardziej zasłużona.
Sobotnie spotkanie obserwowali m.in. poseł Jakub Rutnicki, członek zarządu województwa wielkopolskiego Jacek Bogusławski, starosta obornicki Zofia Kotecka wraz z wicestarostą Waldemarem Cyrankiem i burmistrz Obornik Tomasz Szrama, bowiem przed meczem odbyło się oficjalne otwarcie kolejnych dwóch szatni wyremontowanych z programu Szatnia na medal.
No dzisiaj bardzo ważny dzień w Obornikach, ale przede wszystkim gratulacje dla drużyny, która wygrała. Dzisiaj wspólnie z panem marszałkiem Bogusławskim otwieraliśmy wyremontowane szatnie w ramach projektu Szatnia na medal.
Pan burmistrz Tomasz Szrama wystartował u nas w konkursie na remont szatni i tak bardzo sprytnie to realizował, że robił to etapami. Był etap pierwszy, etap drugi. Samorząd województwa wielkopolskiego dofinansowuje kwotą do 50% inwestycji i maksymalnie 100 tysięcy. Łatwo policzyć, że w ciągu trzech etapów 300 tysięcy trafiło właśnie do gminy Oborniki. One są rewelacyjnie przygotowane, wszystkie dopracowane. Mój duży podziw dla tej właśnie inwestycji i cieszę się, że mogliśmy tą inwestycję wesprzeć.
Samorządowcy z Obornik otrzymali także brązowe odznaki Polskiego Związku Piłki Ręcznej za zasługi dla sportu.
Trzy zwycięstwa i jedną porażkę odnotowały drużyny ligowe z gminy Oborniki w miniony weekend. Piłkarze nożni Sparty Oborniki w niedzielę pokonali na wyjeździe MKS Przemysława Poznań 3-2. Oborniczanie prowadzili już 2-0, jednak gospodarze zdołali wyrównać na 2-2. W 85. minucie meczu zwycięską bramkę dla Sparty zdobył w jednej z ostatnich akcji Mikołaj Pałuś.
Atmosfera się polepszyła. No jak wiadomo, przegrywanie nigdy nie sprzyja żadnej atmosferze. Morale były słabe. Na szczęście teraz wygraliśmy dwa mecze i budujemy atmosferę od nowa. Szatnia się integruje. Mam nadzieję, że zimą się zintegrujemy jeszcze bardziej i na wiosnę powalczymy w każdym meczu o 3 punkty.
Podopieczni Sławomira Dyzerta odnieśli drugie zwycięstwo pod rząd, które pozwoliło im przesunąć się na 12. miejsce w tabeli piątej ligi. Kolejnej porażki doznał spadkowicz z Ligi Okręgowej Orkan Objezierze, który uległ Błękitnym Owińska aż 1-6. Jest to kolejna porażka z zespołu z Objezierza, który wbija kolejny gwóźdź do swojego spadku do B-klasy. Jest to już ósma porażka w tym sezonie, która niestety umacnia zespół na ostatniej pozycji w tabeli. Zespół z Owińsk to co prawda wicelider tabeli, jednak Orkan w tym sezonie przegrywa niemal z każdym zespołem z A-klasy. Z piekła do nieba, tak można w skrócie opisać spotkanie Rożnowi Rożnowo, która w meczu z Czarnymi Wróblewo przegrywała już 0-3, aby wygrać 5-3. Zespół Mariusza Szyszki pokazał w tym spotkaniu niezwykły charakter i skuteczność, zdobywając aż 5 bramek. Co prawda Rożnowia przespała pierwszą część spotkania, dając sobie strzelić przeciętnej drużynie z Wróblewa aż 3 bramki, jednak ostatecznie 3 punkty dopisane zostały dla zespołu z Rożnowa, który nadal pozostaje liderem A-klasy. 13 listopada na maltańskich termach odbyły się zimowe Mistrzostwa Okręgu Wielkopolskiego w pływaniu. Bardzo dobrze zaprezentowały się tam zawodniczki Extreme Team Oborniki Aleksandra Kita i Natasza Gradzik, które w stylu klasycznym wywalczyły sobie miejsca na podium. Jest to kolejny sukces klubu, bowiem kilka tygodni wcześniej Daniel Jasiewicz podczas ogólnopolskich zawodów pływackich zdobył złoty medal na 50 metrów stylem klasycznym.
Na starcie sezonu świetne zawody w wykonaniu naszego najstarszego zawodnika Daniela Jasiewicza na otwarcie na termach maltańskich. Tam 50 metrów stylem klasycznym, zwycięstwo. Następnie kilka innych imprez, w których bardzo dobrze pokazały się nasze najmłodsze zawodniczki. Gorące ściganie na termach maltańskich, jesienna edycja wielkopolskich rozgrywek pływackich. Tam łącznie 16 medali, z czego jesteśmy również bardzo dumni. To nasze najmłodsze 10-11-latki wywalczyły tam miejsca na podium i życzymy sobie tylko i wyłącznie takich miejsc i pozycji na podium w następnych zawodach, które już niedługo, również 4 grudnia. To są Mistrzostwa Polski Masters pod patronatem wojewody. Serdecznie na nie zapraszamy.
Centrum Rekreacji Oborniki zaprasza w każdy weekend listopada na wodny tor przeszkód, który przygotowany został z myślą o najmłodszych klientach tego obiektu. Wejście na tor jest w cenie biletu. Serdecznie zapraszamy.